Często dorośli odmawiają sobie wielu rzeczy dla dzieci. Odkładają swoje przyjemności, marzenia i małe radości na później. Nie jeżdżą w podróże, nie poświęcają czasu na swoje hobby, nie robią tego, co ich naprawdę cieszy. Ale dziecko widzi nie to, co się mu mówi, lecz to, co obserwuje. Jeśli widzi, że rodzice potrafią cieszyć się życiem, radować się procesem i prostymi chwilami, uczy się tego samego. Wtedy znajdzie własne sposoby, by żyć z radością, wdzięcznością i z przyjemnością. Znacznie więcej niż z jakichkolwiek rad czy słów. Rzeczy, podróże czy prezenty odkładane na później mogą okazać się niepotrzebne. Dziecko ma własny smak i zainteresowania. Pojawiają się nowe mody i pragnienia, a to, co kiedyś wydawało się ważne, traci sens. Dlatego trzeba żyć tu i teraz, cenić chwile, cieszyć się małymi radościami, nie odkładać życia na później i pokazywać dziecku, jak można cieszyć się samym procesem życia. Źródło zdrowia.